O tym klubie od dawna chciałem zrobić odcinek, tylko koszulki mi brakowało. Uczcijmy Boca Juniors Buenos Aires kolejnymi subami z dzwonkami i łapkami w górę dla Szafy Fana. Dzięki! Boca Juniors założyło w 1905 roku pięciu włoskich imigrantów z Genui. Boca Juniors oznacza dosłownie młodzież z Boca, jednej z 47 dzielnic Buenos Aires. Jednak samo Juniors, by nadać nazwie klubu angielskiego brzmienia na cześć Brytyjczyków, którzy przywieźli futbol do Argentyny. Jak wybrano barwy klubu? Zdecydowano, że padnie na kolor bandery pierwszego statku, który pojawi się w porcie, a tym była jednostka szwedzka. Swoje pierwsze mistrzostwo Argentyny zdobyli w 1919 roku. Zostali też ostatnim mistrzem amatorskiej Ligi Argentyńskiej w 1930 i pierwszym Ligi Profesjonalnej rok później. Boca to jeden z niewielu klubów, w których logo nie zmieniało się od początku istnienia. Boca Juniors są najpopularniejszym argentyńskim klubem. Powiedzenie mówi, że połowa kraju plus jedna osoba to kibice Boca Juniors. W tabeli wszechczasów Stowarzyszenia Statystyków Futbolu Boca Juniors jest drugim najlepszym klubem na świecie po Realu Madryt. Po części to dzięki 6 triumfom w Copa Libertadores i 5 porażkom w finale tych rozgrywek. Słynna La Bombonera to naturalnie jeden z najpiękniejszych stadionów na świecie, szczególnie w trakcie meczu z River i z Serpentynami. Przy Boca Juniors pojechałem po bandzie. Przede wszystkim to wyjazdowy model z tego sezonu, który kojarzy mi się trochę z legendarnym trykotem reprezentacji Niemiec z 1990. No ale tu na bieli wchodzi schodkowany żółty i niebieski. Adidas postawił też naturalnie na logo klubu, sponsora, swoje i 3 paski na pagonach. Na rękawach mam po jednej stronie przyszywki Copa Libertadores i logo sponsora, a po drugiej naszywka z informacją o 6 zwycięstwach w tych rozgrywkach ekipy z Buenos Aires i kolejne logo.
Model Aero Ready jest ciekawy też z tyłu. Pod kołnierzykiem znajdziemy napis La Mitad plus 1, czyli używane przez kibiców klubu stwierdzenie połowa plus 1. No i zgodnie z moją prośbą jest tu dziesiątka i mój jeden z ulubionych piłkarzy tego klubu w historii, czyli Carlos Tevez. Lubicie Teveza, a może wolelibyście napis z innym zawodnikiem Boca na koszulce? Dajcie znać w komentarzu, czekam też jeszcze na wasze suby z dzwonkami i łapki w górę. Dzięki!